Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Tematem dzisiejszego spotkania będzie kwadrat, jego połowa, a tak dokładniej to długość przekątnej kwadratu. Doskonale wiemy, że kwadrat ma dwie przekątne równej długości i te przekątne dzielą kwadrat na dwa identyczne trójkąty równoramienne i prostokątne. Zatem, skoro mam trójkąt prostokątny, mogę zastosować twierdzenia Pitagorasa dla trójkąta o bokach A, A i D. Najpierw konkretny przykład. Policzę długość przekątnej kwadratu o boku 3. 3 kwadrat plus 3 kwadrat równa się d kwadrat. I tu na boku rozwiązałam <clears throat> to równanie. D kwadrat równa się 18, więc d, długość przekątnej, to pierwiastek z 18. To jest prawidłowa odpowiedź, ale musimy pamiętać, że zawsze, gdy już otrzymamy odpowiedź z pierwiastkiem, musimy się zastanowić, czy nie można wyłączyć czynnika przed znak pierwiastka. 18 to akurat 9 razy 2, a pierwiastek z 9 to jest ładna liczba naturalna 3. Pierwiastek z 9 to 3, pierwiastek z 2 pozostaje bez zmian. Więc w dosyć prosty sposób możemy zastosować twierdzenie Pitagorasa dla połówki kwadratu, dla trójkąta prostokątnego i równoramiennego i obliczyć długość przekątnej. Na tyle często stosuje się właśnie, oblicza się długość przekątnej kwadratu, że warto jednak zapamiętać wzór na długość tej przekątnej. I teraz wspólnie ten wzór wyprowadzimy. Oznaczyłam sobie boki kwadratu literką A, więc przekątna do kwadratu d kwadrat to się równa a kwadrat plus a kwadrat. Po uproszczeniu to jest 2a kwadrat. Żeby obliczyć d, musimy obie strony równania spierwiastkować i otrzymamy. Pierwiastek z a kwadrat to a, a pierwiastek z 2 musi pozostać. Wzór na przekątną do kwadratu to a pierwiastków z 2, gdzie a to długość boku. Przekątna kwadratu to bok pomnożony przez pierwiastek z 2. Znając ten wzór, to zobaczcie, od razu możemy, mając bok, w niektórych przypadkach od razu podać długość przekątnej. Bok kwadratu wynosi 3, jego przekątna 3 pierwiastki z 2. Bok kwadratu wynosi 10, przekątna 10 pierwiastków z 2. I na odwrót, na przykład długość przekątnej kwadratu wynosi 6 pierwiastków z 2, to bok kwadratu wynosi 6. Warto ten wzór zapamiętać, na tyle się go często stosuje, że na pewno go zapamiętacie. Na początku trzeba go za każdym razem zapisywać i, że tak powiem, sam wejdzie nam do głowy.
Rozwiążę teraz, pokażę przykłady obliczeń przekątnej kwadratu, gdzie bok jest raz liczbą naturalną, raz liczbą zawierającą pierwiastek, tak żebyście się oswoili, jakich odpowiedzi można się spodziewać, bo oczywiście jak długość boku jest liczbą naturalną, to tak jak powiedziałam przed chwilą, długość przekątnej możemy automatycznie podać, dopisując do długości boku pierwiastek z 2. I na początek przykład A, bok kwadratu 2020, przekątna a pierwiastków z 2 to się równa 2020 pierwiastków z 2. Następny przykład, bok kwadratu ma długość 5 pierwiastków z 3, więc długość boku mnożyć przez pierwiastek z 2. Żeby uprościć to wyrażenie, musimy przez siebie pomnożyć dwa pierwiastki. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 6. Przekątna kwadratu o boku 5 pierwiastków z 3 ma długość 5 pierwiastków z 6. Kolejny przykład. Bok kwadratu ma długość 7 pierwiastków z 6. Zatem jego przekątna to 7 pierwiastków z 6 razy 2, razy pierwiastek z 2. Podobnie jak w poprzednim przykładzie, mnożę przez siebie liczby podpierwiastkowe. 6 razy 2 to 12. Długość przekątnej to 7 pierwiastków z 12. Tak się składa, że 12 można rozłożyć na iloczyn 4 razy 3. W związku z tym pierwiastek z 4 to jest 2, więc możemy wyłączyć czynnik przed znak pierwiastka. Pierwiastek z 4 to 2, stąd długość przekątnej to 7, tak jak było, zamiast pierwiastek z 4 to 2 i pierwiastek z 3 zostaje. 7 razy 2, 14 pierwiastków z 3. Tu pod pierwiastkiem była szóstka, szóstkę można tylko rozłożyć na czynniki 2 razy 3, ale ani z pierwiastka z 2, ani z pierwiastka z 3 nie, ani pierwiastek z 2, ani z 3 nie jest liczbą naturalną. W związku z tym takie mogą się zdarzyć sytuacje, że czasami pod pierwiastkiem już na końcu jest taka liczba, że bardziej się nie uda uprościć odpowiedzi, a czasami jeszcze trzeba wyłączyć czynnik przez znak pierwiastka. To były zadania typu mając bok kwadratu, oblicz długość jego przekątnej. Teraz możemy zrobić zadanie odwrotne. Mając długość przekątnej, wyznaczyć długość boku. I znowu kilka przykładów, począwszy od najłatwiejszych do coraz trudniejszych.
Przekątna kwadratu wynosi 12 pierwiastków z 2 i mogę wówczas ułożyć równanie. Przekątna równa się, zamiast przekątnej zapiszę sobie wzór. A pierwiastków z 2 to się równa 12 pierwiastków z 2. Obie strony równania dzielę przez czynnik, który stoi przy literce a, obie strony dzielę przez pierwiastek z 2 i otrzymuję a równa się 12. Ten przykład jeszcze rozwiązałam, a jeżeli ktoś od razu napisze, że a równa się 12, to też jest oczywiście dobrze. To jak będziecie mieli większą wprawę, to już będziecie wiedzieli, w którym wypadku będą potrzebne większe, dłuższe przekształcenia, a kiedy można od razu napisać wynik. Jak jest przekątna, jest równa liczba razy pierwiastek z 2, to ta liczba określa długość boku. Kolejny przykład. Tym razem długość przekątnej jest wyrażona liczbą naturalną. Przekątna ma długość 8. Podobnie jak poprzednim razem zapisuję sobie wzór na przekątną, a pierwiastków z 2 równa się 8. Dzielę obie strony równania przez pierwiastek z 2 i otrzymuję odpowiedź 8 przez pierwiastek z 2. To jest odpowiedź prawidłowa, ale zawsze dążymy do tego, żeby jeżeli mamy odpowiedź z pierwiastkiem, to ten pierwiastek powinien być w liczniku. Musimy usunąć niewymierność z mianownika. Jak to się robiło? Jeśli licznik i mianownik pomnożymy przez tę samą liczbę, rozszerzymy przez tę samą liczbę, to wartość ułamka się nie zmieni. W związku z tym będziemy mnożyć licznik i mianownik przez ten pierwiastek, który jest w mianowniku. Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to jest 2. Pierwiastek razy taki sam pierwiastek to jest liczba podpierwiastkowa. W związku z tym zamiast iloczynu dwóch pierwiastków z 2 otrzymamy w mianowniku 2, a w liczniku 8 pierwiastek z 2. Dwójka z ósemką się skróci i otrzymujemy wynik na długość boku kwadratu 4 pierwiastki z 2. Czyli jeszcze raz. Podstawiam zamiast przekątnej, stawiam literkę oznaczającą przekątną, podstawiam sobie wzór a pierwiastków z 2 i rozwiązuję równanie. Schematyczne równanie. Obie strony dzielę przez pierwiastek z 2. Dzielenie zastępuję sobie kreską ułamkową. I teraz w zależności od tego, jaka była przekątna, jak przekątna zawierała pierwiastek z 2, mam od razu ładną odpowiedź. Jak długość przekątnej nie jest wyrażona przy pomocy pierwiastka z 2, muszę usunąć niewymierność z mianownika, mnożąc licznik i mianownik przez pierwiastek z 2.
Kolejny przykład. Przekątna również jest wyrażona liczbą naturalną, a pierwiastków z 2 równa się 5. Obie strony równania dzielę przez pierwiastek z 2. Dzielenie zapisuję przy pomocy kreski ułamkowej. Mam odpowiedź 5 przez pierwiastek z 2 i usuwam niewymierność. Licznik i mianownik mnożę przez pierwiastek z 2. W wyniku mnożenia w mianowniku otrzymam 2, a w liczniku 5 pierwiastków z 2. Piątki z dwójką nie skrócę, tak jak to było w poprzednim przykładzie, i po prostu tam musi zostać odpowiedź. Można zapisać też 2,5 pierwiastka z 2, ale częściej się stosuje zapis w postaci ułamka dziesiętnego. Kolejny przykład. Długość przekątnej wyrażona jest liczbą z pierwiastkiem, ale nie z 2, tylko na przykład z 3. Standardowo. Wzór na długość przekątnej a pierwiastków z 2 to się równa 3 pierwiastki z 3. Dzielę obie strony równania przez pierwiastek z 2. Dzielenie zastępuję kreską ułamkową i usuwam niewymierność z mianownika. Tak samo jak powyżej, mnożąc licznik i mianownik przez pierwiastek z 2. W mianowniku otrzymuję pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, czyli 2. Natomiast w liczniku mam mnożenie dwóch pierwiastków i liczby naturalnej. Pomnożyć przez siebie dwa pierwiastki to wymnożyć liczby podpierwiastkowe. Czyli 3 zostaje bez zmian, pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 6. Trójka z dwójką się nie skróci, tak zostaje odpowiedź. I jeszcze jeden przykład. Czy już nie będzie? Nie będzie. Dobrze. Teraz chciałabym Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz. Narysowałam ten sam kwadrat, co powyżej, gdzie wyznaczałam wzór na przekątną kwadratu. Następnie narysowałam sobie połówkę kwadratu. Dokładnie, słuchajcie, wytarłam tą dwa boki pionowe i poziomy. I narysowałam tylko, pozostał mi tylko trójkąt prostokątny i równoramienny. Jakie są kąty w trójkącie prostokątnym i równoramiennym? Jeden kąt ma 90 stopni, to dwa w sumie pozostałe też mają 90, czyli mają po 45 stopni. Zatem mogę napisać, że to jest ten sam trójkąt, ale będą tylko podane jego kąty.
Połówka kwadratu to trójkąt prostokątny i równoramienny, a jak równoramienny, to ma dwa kąty po 45 stopni. I moi drodzy, mamy tu trzy rysunki, troszkę się różniące, natomiast sposób rozwiązania zadań będzie identyczny. Mając dwa boki mając bok, możemy wyliczyć kwadratu, możemy wyliczyć przekątną, mając przekątną, możemy obliczyć bok kwadratu. Mając trójkąt równoramienny prostokątny, w ten sam sposób, korzystając z tego samego wzoru, mając długość przyprostokątnej, obliczymy przeciwprostokątną, korzystając z tego wzoru. Albo mając przeciwprostokątną, wyznaczymy długość przyprostokątnej, korzystając z tego wzoru. Trzecia możliwość, w zadaniu będzie podane, że jest to trójkąt o kątach 45, 45 i 90 i będzie podany jeden z boków. Jak będzie podana przyprostokątna, to druga prostokątna jest taka sama, a trzecią wyliczymy z tego wzoru. Jak będzie podana przeciwprostokątna, to również z tego wzoru wyznaczymy boki trójkąta równoramiennego. Czyli jedna metoda do trzech różnie wyglądających zadań, ale sprowadzają się te zadania tak naprawdę do połówki kwadratu albo do trójkąta prostokątnego równoramiennego. I teraz chciałabym zrobić jeden przykład właśnie dla trójkąta, gdzie podane są jego kąty 90, 45, 45. Jest to ostatni przykład z zadania pierwszego, przykład I z zadania pierwszego ze strony 280. Polecenie w tym zadaniu jest oblicz długości boków oznaczonych literkami, a mogłoby być ono tak sformułowane. Oblicz długości boków w trójkącie o kątach 45, 45 i 90 stopni, jeżeli najdłuższy bok wynosi pierwiastek z 2. Tu trzeba zauważyć, że jest to trójkąt równoramienny i prostokątny, w związku z tym boki tego trójkąta wyrażają się wzorami I, I i I pierwiastków z dwóch, bo jest to trójkąt równoramienny, więc te dwa boki są takie same. Dwie przyprostokątne oznaczono je literką I, to przeciwprostokątna w takim trójkącie ma długość i pierwiastków z dwóch. I pierwiastków z dwóch to się równa pierwiastek z dwóch. Obie strony dzielę przez pierwiastek i to się równa 1 cm. W poprzednich przykładach podawałam długości boków bądź przekątnej kwadratu bez jednostek, więc i odcinki, których długość obliczałam, też były bez jednostek. W tym przypadku jeden z boków jest wyrażony w centymetrach, pozostałe dwa boki też wyrażamy w centymetrach.
Więc jeszcze tylko sobie przypomnijmy, musimy zapamiętać wzór na przekątną kwadratu. Musimy, bo bardzo często będziemy go stosować. Przekątna kwadratu to się równa a pierwiastków z 2. Jeśli mamy długość boku kwadratu, to wystarczy podstawić do wzoru pod literkę a długość boku. A jeśli mając przekątną chcemy wyznaczyć długość boku kwadratu, musimy rozwiązać odpowiednie równanie. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.